Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu karty dnia na poniedziałek. Dzisiaj czytamy sobie kartę podstawową i czytam też dzisiaj dla Was emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. No to pierwszy będzie baranek i Wy macie trzy buławy. Macie też kartę emocji. Nieśmiały, płochy, niezdecydowany i powściągliwy. No, takie emocje tutaj mogą się pojawić. No, a trzy buławy, kochani, to, to taki, taki dzień, kiedy wypatrujemy, aż się coś wydarzy, aż się coś tutaj zacznie dziać. Możemy czekać na jakąś paczkę w domu. To jest też, słuchajcie, taki dzień, kiedy dużo może dziać się w przestrzeni handel. Czyli coś tam kupujemy, sprzedajemy, korzystamy z tego, co uhandlowaliśmy na przykład. No ale może też ktoś jakąś paczkę odsyłać, jak mu się coś nie podoba. No a trzy buławy w ogóle to, to jest bardzo dobry dzień. Możemy też korzystać z tego, co już mamy i czuć się dobrze w, w ogóle tego dnia, ale też e, planować coś na przyszłość. Gdzieś tam już możemy wyczekiwać, aż się coś wydarzy, czyli aż zrobimy ten pierwszy krok do przodu. No tutaj z tą nieśmiałością możemy też troszkę patrzeć w przyszłość, tak? Możemy nie wiedzieć, czego się tam spodziewamy, albo z kim się tam spotkamy, albo jaka tam przygoda na przykład na nas czeka. Teraz pięknie witam wszystkie byczki. No, dla byczka mamy pazia buław. I jeszcze, kochani, karta zły, wściekły, rozwścieczony i wzburzony. No, taki, słuchajcie, trochę gotujący się czajnik, bym powiedziała. Czyli coś tam się może w Was gotować, może się okazać, że nie ze wszystkiego jesteście zadowoleni, coś Was może zdenerwować. Chyba że z kimś takim zdenerwowanym się spotkacie, no to też się tak może zdarzyć. Jeżeli chodzi o tego pazia buław, no to wiecie, to jest generalnie rzecz biorąc dobra energia, bo my w tej energii bardzo chętnie podchodzimy do nowych wyzwań, do nowych sytuacji, nowych rzeczy, nowych osób. My bardzo chętnie. To jest karta takiej osoby, która jest żądna przygody. Ale ta karta ma też w tle taką informację, że wchodząc w nowe relacje, nowe sprawy, nie znając się do końca na czymś albo na kimś, e, możemy się na tym kimś poznać, albo możemy po prostu mm, jakieś błędy popełniać w sytuacjach, w których nas jeszcze nie było. Więc tutaj czasem człowiek też jest zły na siebie, że postąpił tak, a nie inaczej.
A czasem mówimy, no jakoś głupio postąpiłem, albo co ja to nie pomyślałem, albo po co ja tam poszedłem, albo po co ja to powiedziałem. Może się tak zdarzyć, słuchajcie. Nie musi tak być, ale może się tak zdarzyć. A w ogóle to karta pazia, tak jak powiedziałam, to może być to dzień, kiedy ciągnie nas do czegoś nowego, do jakiejś przygody, albo też kontakt z młodszymi osobami. Pięknie witam teraz wszystkie bliźnięta. Dla Was, kochani, pięć buław i jeszcze karta przestraszony, bojaźliwy, zalękniony i przerażony. No to trochę taki jakiś dzień, kiedy tu się coś dzieje albo wokół nas i może być to coś takiego agresywnego. Ktoś się z kimś kłóci, ktoś tam się z kimś, nie wiem, przepycha, ktoś, ktoś na kogoś krzyczy. No te pięć buław to jest to taka agresja. No i my możemy w tym wszystkim czuć się trochę przestraszeni, tak? No, przy tej karcie pięciu buław, słuchajcie, to ja zawsze mówię, że albo ta bitwa dzieje się na zewnątrz Was, czyli będzie się ktoś z kimś sprzeczał, kłócił, przeciągał kołdrę na swoją stronę, rozpychał się łokciami, albo też ta agresja dzieje się w Was. No i może tak być, że na przykład, nie wiem, źle się czujemy, albo jakieś sytuacje takie alergiczne w naszym życiu są. Tam jest ta bitwa w środku ciebie, tak? Jesteś na coś uczulony i tu się trochę lękasz po prostu, no, że coś ci na przykład tam zaszkodziło, zjadłeś coś, tak, i jakieś tam e, rewolucje żołądkowe, albo ktoś ma podwyższoną temperaturę, albo w ogóle źle się czuje, tak? No to przy tych dwóch kartach może tak być, bo ta bitwa może być w tobie, wewnątrz, tak? To są sprawy hormonalne, jakieś temperatura, to są, mogą być zatrucia pokarmowe, no takie, takie rzeczy. No, ja tutaj nikogo nie straszę, bo, bo wiecie, to ktoś tam znowu napisze, że negatywne. No nie negatywne, tylko karta pięciu buław po prostu mówi. Mówi o tym, że albo agresja jest na zewnątrz, albo agresja jest w tobie, więc ona się przejawia w różny sposób. No i tu ktoś się może czegoś trochę przestraszyć, tak? Czyli, czyli często, często tak to bywa. No jeżeli tutaj, słuchajcie, nie będzie jakiegoś nic wielkiego takiego się działo, bo też nie u każdego musi tak być, no to może być to po prostu taka sytuacja, że dużo się dzieje i musimy temu wszystkiemu dać radę, tak? No czasem na przykład świat nam coś oferuje i zastanawiamy się, czy wejść w tę walkę, czy nie, czy może lepiej to po prostu pozostawić. Więc przy tej karcie przestraszenia możecie nie wchodzić w to coś, co tam się będzie na przykład na zewnątrz działo.
Serdecznie witam teraz wszystkie raczki. Dla Was trzy miecze i jeszcze dzisiaj karty emocji. Przytłoczony, zawalony pracą, pogrążony i obciążony. No, ta karta trzech mieczy, ona jest obciążeniem. I ona jest obciążeniem albo naszej szafy, z której trzeba połowę rzeczy się pozbyć, bo jest za dużo, bo się nie mieści, bo w tym nie chodzimy, bo nam to nie pasuje, bo się nam figura zmieniła, bo się jakiś model zmienił, bo się, bo się, bo się coś tam jeszcze, tak? No i te obciążenie, słuchajcie, to są tak. Wszystkie nasze składziki, gdzie możemy coś składać. Jeżeli ktoś ma strych, jeżeli ktoś ma piwnicę, garaż, szafę, nie wiem, gdzieś tam jakąś altankę w ogródzie, w ogród, ogródku i za dużo tam przetrzymuje, no to właśnie chodzi o to, że może być to taki dzień, kiedy trzeba zrobić z tym porządek. A ta karta przytłoczony, no to już sami widzimy, nie? Czegoś jest za dużo po prostu. No tyle tego jest, że po prostu no już nie wiadomo, co z tym zrobić. Można się tym podzielić z innymi osobami, jeżeli to jest w dobrym stanie, a można też i wyrzucić, jeżeli tego nie używamy. Ale karta trzech mieczy mówi też o tym, że możesz nosić żal w, w sercu tego dnia, albo ktoś może cię urazić po prostu, powiedzieć coś w twoim kierunku, co ci się nie spodoba i będziesz się źle z tym czuł, albo może ktoś coś zrobić i ty będziesz się z tym czymś źle czuł. No więc takie sytuacje. Albo mówisz sobie, no już tyle znosiłem, tyle znosiłem, ale już mam dzisiaj tego dosyć. No dzisiaj mam tego dosyć, nie będę tego dalej po prostu. Przytłoczony się już czuję tobą, tak? Przytłaczasz mnie na przykład. No by, by, bywa tak, bo ta karta tych trzech mieczy, ona często się pokazuje w momencie, kiedy ktoś nas w naszej jakiejś takiej bliskiej relacji po prostu jakoś potraktuje tak, że my się z tym nie zgadzamy. No i też trzeba zrobić w jakiś sposób z tym porządek. Trzeba zrzucić ten kamień z serca, czyli najlepiej po prostu zostawić, zrozumieć, zostawić, podziękować za doświadczenie, które się wydarzyło i tak dalej, ale nie musisz wcale z tą osobą dalej iść pod rękę. Ważne, że coś zrozumiałeś, tak? Te lekcje nasze życiowe też są bardzo ważne. No więc y, takie sytuacje. Oczywiście wszelkiego rodzaju dolegliwości płuca, serce i tak dalej, jeżeli ktoś się źle czuje, idzie do lekarza. Pięknie witam teraz wszystkie mm, lwy, teraz witam. Dla lwa dziewiątka monet, No i jeszcze karta dzisiaj: dumny, zwycięski, spełniony i mistrzowski. Dobre karty, myślę, że to będzie dobry dzień, będziecie z czegoś zadowoleni, dumni, że Wam się coś udało, zwyciężycie, osiągniecie jakiś cel, czyli spełnieni się możecie czuć w jakiś tam sposób. No a dziewięć monet to jest to bardzo dobra energia, gdzie możemy sobie na bardzo wiele pozwolić i cieszyć się dostatkiem, który jest wokół nas. Pracowaliśmy na coś, teraz mamy i możemy się tym cieszyć. Czy otrzymaliśmy coś i teraz mamy i możemy się tym cieszyć. No możemy też za jakieś tam nasze pieniądze coś sobie fajnego kupić, to, to najczęściej jest, jest tak. To jest taka karta, która nam się kojarzy z luksusem. Oczywiście luksus u każdego będzie to coś innego, ale kojarzy nam się z czymś takim, że możemy sobie pozwolić na więcej tego dnia. Teraz pięknie witam wszystkie panny. Dla Was szóstka mieczy. I jeszcze dzisiaj karta emocji. Pewny siebie. Asertywny, odważny i śmiały. No i takie macie karty. Przy tych sześciu mieczach to albo możecie gdzieś jechać, albo możecie skądś wracać, albo możecie się kontaktować z kimś z daleka, wybierać się też gdzieś w ważnej sprawie. Możecie też chcieć się czegoś dowiedzieć, ważne rzeczy sobie notować, zapisywać. To też jest taka energia, kiedy wszystko idzie ku lepszemu. Jeżeli źle się czuliśmy, to może się okazać przy tej karcie, że czujemy się coraz to lepiej, tak jakby no wszystko idzie w dobrym kierunku, albo znaleźliśmy jakąś swoją ścieżkę, swoją drogę, którą teraz będziemy podążać. Pewny siebie, no to taka karta, gdzie idziemy odważnie, odważnie idziemy w to, co, co tam gdzieś na nas czeka, co jest przed nami, odważnie idziemy w coś, co chcemy teraz realizować. Serdecznie witam teraz, kochani, wszystkie wagi. No i co tam u Was w poniedziałek? Wy macie szóstkę kielichów i jeszcze kartę emocji, jakie mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Niepewny, chwiejny, pełen wątpliwości i niezdecydowany. Czyli taki dzień, kiedy możecie się zastanawiać, czy iść tą drogą, czy tamtą, czy mi się to uda, czy mi się nie uda. Jakieś tam wątpliwości ktoś może mieć. No to takie sytuacje, słuchajcie, pewnie jakiegoś wyboru. No czasem jesteśmy niezdecydowani, bo nie wiemy na sto procent, tak, czy jechać tą drogą, czy tamtą. Czy tu nam się opłaca, czy tam nam się opłaca.
Sześć kielichów to czasem jest to taki dzień, kiedy zaglądają do nas jakieś rzeczy z przeszłości albo osoby, które znaliśmy kiedyś. No i coś tam pewnie trzeba będzie jeszcze zrobić, co już kiedyś zostało zapoczątkowane. E, może tam jeszcze będą jakieś sytuacje do rozwiązania albo coś jeszcze z kimś do przegadania. E, sześć kielichów to często jest to przeszłość. Chyba że słuchajcie, taki dzień, kiedy będą takie momenty, takie chwile, kiedy będziemy się dobrze czuli w miejscu, gdzie lubimy być. Tak, jesteśmy u siebie, dobrze się czujemy, wróciliśmy skądś na przykład do domu, no i jesteśmy zadowoleni, cieszymy się, że jesteśmy u siebie po prostu. Czujemy się tacy wyluzowani, więc tu przy tych sześciu kielichach może też tak być. Pięknie witam teraz wszystkie skorpiony. Dla skorpiona karta zmartwychwstania, czyli sądu ostatecznego i jeszcze karta zestresowany, spięty, napięty i pod presją. No, taki gotujący się czajniczek trochę. No, jeżeli ktoś tam się gdzieś wybiera w jakiejś ważnej sprawie do sądu i tak dalej, no to może być trochę zestresowany, spięty i tak dalej. Chyba że przy tym zmartwychwstaniu właśnie jakieś takie sytuacje Cię mogą czekać, gdzie trzeba będzie coś wyjaśnić, trzeba będzie coś zrozumieć, trzeba będzie się z kimś rozmówić, coś pozostawić, z jakiejś przestrzeni wyjść, rozpocząć coś nowego albo szykować się już na coś nowego. Ważniejsze tutaj jest to rozliczenie i rozgrzeszenie niż ten krok do przodu. Ale najpierw trzeba się skądś uwolnić, coś pozostawić, coś rozwiązać, z kimś się rozmówić, coś podpisać, e, czy zerwać coś, a potem dopiero będzie można iść dalej, tak? Czyli, czyli taki, taki to może być dzień i temu mogą też towarzyszyć jakieś takie napięcia. Strzelce teraz pięknie witam. Dla Was dziesięć kielichów. No i jeszcze dzisiaj karta emocji. Bezsilny, sparaliżowany, nieskuteczny i słaby. No słuchajcie, może, może jakieś takie sytuacje, kiedy człowiek czasem musi się na kimś wesprzeć i wtedy czuje się lepiej. I ta karta tych dziesięciu kielichów o tym może mówić, że jeżeli na przykład byłby to dzień, kiedy byłyby jakieś sytuacje trudniejsze dla ciebie i nie potrafiłbyś czegoś rozwiązać, albo byłbyś, czułbyś się słabszy w pewnych sytuacjach, to wtedy dobrze jest się wesprzeć właśnie kimś, kto jest z naszej rodziny, kto jest naszym przyjacielem, znajomym, albo udać się też w miejsce, gdzie lubisz przebywać. I to nie tylko musi polegać na tym, że ktoś musi podać Ci silną męską dłoń, żebyś mógł iść dalej, ale czasem ta siła w nas wynika nawet z przytulenia własnego dziecka i wtedy stajesz się silniejszy, bo dla niego coś robisz, bo musisz dać radę, bo przecież staniesz na wysokości zadania, bo nie jesteś sam, masz jeszcze dzieci, masz jeszcze rodzinę, masz jeszcze ważne swoje sprawy, czy też pragnienia. Więc właśnie może o to chodzić tego dnia. Koziorożce teraz ślicznie witam. Dziewięć buław. No i jeszcze rada. Rozczarowany, pozbawiony złudzeń, pokonany i zawiedziony. Oj, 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 oj. No jakieś takie rozczarowanie tego dnia może Wam towarzyszyć. No to nie musi być, słuchajcie, jakieś takie, to nie muszą być wielkie sprawy, ale może się coś wyjaśnić, tak? O ile jakieś złudzenia były do tej pory, to może się okazać, że one się mm, rozchwieją, roz, roz, rozwieją, chciałam powiedzieć, przepraszam. Także być może, że właśnie dowiesz się jakiejś prawdy, że to rozczarowanie, które nastąpi na przykład tego dnia, e, uświadomi ci coś, no po prostu coś ci uświadomi, tak? Więc może być i, i tak. A dziewięć buław, no to taki dzień jest często, kiedy dajemy radę, tak? Staramy się wykonać wszystko to, co mamy do wykonania, staramy się być takim odpowiedzialnym człowiekiem na odpowiednim miejscu, dajemy radę, ale bywa też i tak przy tej energii, że czegoś mamy dosyć, nie? Że tak wiecie, no robimy to jeszcze, bo musimy to robić, ale tak najlepiej to już byśmy coś zmienili, czyli może być też tak, że coś, co ci kiedyś dawało przyjemność, teraz już jest taką zwyczajną sytuacją, zwyczajną rozmową, zwyczajną rutyną po prostu, a kiedyś było to dla ciebie bardziej fascynujące. No więc y, też tak oczywiście może być, ale bardzo często przy dziewiątce jest to taki dzień, że dajemy radę. Pięknie witam teraz wszystkie wodniki. Dla Was cztery kielichy. I jeszcze dzisiaj emocje, które mogą towarzyszyć Wam tego dnia. Winny, naganny, odpowie- odpowiedzialny, ponoszący winę. No to tak się trochę sami możemy o coś obwiniać, albo możemy sobie mówić, że aj, gdybym tego nie zrobił, to by tego nie było, mogłem to lepiej zostawić, po co ja to zrobiłem, po co ja tam poszedłem, to moja wina. <laughs> No wiecie, jak to jest, nie?
E, także tutaj możemy też czuć się właśnie odpowiedzialni za coś, nie? Także, także tutaj słuchajcie, no tak to czasem takie emocje różne przeżywamy. Ale słuchajcie, no nie ma się co siebie za cokolwiek obwiniać, bo co byśmy tam nie zrobili, to jest to nasze doświadczenie życiowe. Jesteśmy ludźmi, nie wszystko musi nam się udać. Czasem mamy jakiś zamysł, że chcemy coś zrobić, że chcemy komuś pomóc, a potem się okazuje, że to był błąd, więc no ale próbujemy, tak? Także tu też takie sytuacje komuś się mogą wydarzyć. Cztery kielichy, no to taki dzień, kiedy nie jestem do końca z siebie zadowolony, tak? Coś mnie tak przytłacza, coś mnie hamuje. Mogę też wspominać na przykład weekend jeszcze, gdzie ktoś tam za, za dużo kielichów wychylił, jest trochę słabszy na przykład. Albo ktoś sobie mówił, oj, tam w ten weekend za bardzo poszalałem i teraz czuję się winny, po co ja tam poszedłem, jakbym tam nie poszedł, to by tego nie było, albo jakbym tam za dużo nie powiedział, albo jakbym się z nim nie pokłócił, to by dzisiaj było dobrze. No to tak, słuchajcie, czasem bywa. Trochę takie obniżenie energetyczne, nie zauważamy tego, co jest wokół nas, nie zauważamy szczęścia, pora się obudzić. Pięknie witam teraz wszystkie rybki dla Was, kochani. Pustelnik. No to jeszcze dzisiaj taka śmieszna karta. Zawstydzony, zażenowany, niezręczny i obnażony. Oj, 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 oj. No to tutaj ktoś może tak czuć się właśnie trochę taki zawstydzony. No, no czasem coś powiemy, czasem się zaczerwienimy, czasem czujemy się w jakiejś sytuacji zażenowani. Czasem czujemy się w taki sposób, że ktoś, nie wiem, odkrył nasze intencje na przykład, wtedy czujemy się obnażeni. <laughs> No, także mm, niezręcznie się możemy też poczuć w jakiejś sytuacji. Bardzo często jest tak, że człowiek poczuje się niezręcznie w jakiejś sytuacji. A ten pustelnik to taki dzień, kiedy szukamy takiego dobrego rozwiązania na nasze problemy, takiego konkretnego rozwiązania, taką ścieżki możemy szukać naszej życiowej. Albo w ogóle możemy czegoś szukać, słuchajcie, coś zgubiliśmy, okulary na przykład, nie? Także szukamy czegoś, świecimy sobie tą naszą lampką i zastanawiamy się, no przecież ja wczoraj te okulary miałem, co ja ostatnio z nimi robiłem, czytałem, czy byłem w sklepie w tych okularach, czy gdzie to one są. No i właśnie tak sobie przypominamy, przypominamy, gdzie, gdzie ostatnio byliśmy na przykład z tymi okularami, taki przykład prosty. No ale pustelnik oczywiście ma też i głębsze, głębsze przesłanie, także jest to poszukiwanie swojej drogi dalszej życiowej, jest to zastanawianie się nad tym, co będzie dalej, jest to wyciszenie się, jest to czasem taka analiza naszych poprzednich działań, które robiliśmy, które, które wykonywaliśmy gdzieś tam w życiu, albo sytuacji, w które byliśmy zaangażowani i teraz sobie to wszystko tak chcemy przemyśleć, chcemy sobie gdzieś z boczku usiąść, chcemy się nad czymś zastanowić. No a czasem chcemy po prostu iść gdzieś na ławeczkę odpocząć, tak? No więc też tak może być.
Ale możemy być też przewodnikiem dla innych osób, możemy też służyć własnym doświadczeniem jako osoba doświadczona w pewnej przestrzeni. No także ten pustelnik to taka karta, a czasem niektóre rzeczy wolno idą przy pustelniku po prostu, a czasem opiekujemy się osobami starszymi albo mamy kontakt właśnie z osobami starszymi. Takie dolegliwości wieku właśnie starszego też czasem przy tej karcie mogą być. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.